Kochasz swojego psa? Oczywiście, ale czy wiesz, że jeden nieprzemyślany spacer może kosztować cię 500 zł mandatu? Albo że za chwilę za brak chipa i rejestracji pupila może grozić kara nawet 5000 zł? W Polsce prawo dotyczące psów zmienia się i jest bardziej surowe niż myśli większość właścicieli. W tym filmie omawiam wszystko, co musisz wiedzieć, żeby cieszyć się życiem z psem bez stresu i problemów z prawem. Zaczynajmy! W Polsce mamy ponad 8 milionów psów. Jesteśmy prawdziwą psią potęgą w Europie. Ale bycie super opiekunem to coś więcej niż miłość i długie spacery. To także znajomość konkretnych przepisów, a jak wiadomo, nieznajomość prawa szkodzi, zwłaszcza portfelowi i co gorsza naszemu psu. Dlatego przygotowałem dla Was ściągawkę. 7 kluczowych obowiązków prawnych, które każdy właściciel psa w Polsce po prostu musi znać. Obowiązek pierwszy. Identyfikacja i rejestracja. Nadchodzi KROPiK. Dobra, zaczynamy od gorącego newsa, który niedługo dotknie każdego z nas. Słyszeliście o KROPiK? To Krajowy Rejestr Oznakowanych Psów i Kotów. Co to oznacza w praktyce? Koniec z anonimowością. Każdy pies będzie musiał być obowiązkowo zaczipowany i zarejestrowany w centralnej bazie danych. Celem jest walka z bezdomnością i szybkie znajdowanie właścicieli zagubionych zwierzaków. Gdy ustawa wejdzie w życie, prawdopodobnie już wkrótce, szczeniaki będą musiały być chipowane najpóźniej przy okazji pierwszego szczepienia na wściekliznę. Weterynarz od razu wprowadzi dane psa i twoje do systemu. Lepiej trzymać rękę na pulsie, bo za brak rejestracji przewidziane są grzywny. Obowiązek drugi. Szczepienie przeciwko wściekliźnie. Tego punktu nie da się przeskoczyć. To absolutny i niepodważalny obowiązek. Prawo mówi jasno. Każdy pies, który skończył 3 miesiące, musi zostać zaszczepiony przeciwko wściekliźnie. Co ważne, szczepienie trzeba powtarzać co roku, a dokładnie nie rzadziej niż co 12 miesięcy. Masz 30 dni od momentu, gdy twój szczeniak skończy 3 miesiące, żeby to załatwić. Weterynarz wyda ci zaświadczenie albo wbije pieczątkę do paszportu psa. Brak aktualnego szczepienia to nie żarty. To proszenie się o kłopoty i wysoki mandat. Obowiązek trzeci. Zapewnienie właściwych warunków. Ustawa o ochronie zwierząt to nie tylko puste słowa, to konkretne wymogi. Musisz zapewnić psu schronienie przed mrozem i upałem, dostęp do światła, wody, jedzenia i możliwość swobodnego ruchu. A teraz coś, co wielu ucieszy. Idzie koniec z psami na łańcuchach. Sejm przyjął nowelizację, która wprowadza całkowity zakaz trzymania psów na stałej uwięzi.
Uwaga, jest tu jednak 12-miesięczny okres przejściowy od wejścia ustawy w życie, więc zmiana nie nastąpi z dnia na dzień, ale jest nieunikniona. To koniec ery psów, które całe życie spędzają w jednym miejscu. Za łamanie tych zasad grożą naprawdę surowe kary, w tym areszt lub grzywna. Obowiązek czwarty. Bezpieczeństwo w miejscu publicznym. Okej, temat rzeka smycz. Czy pies zawsze musi być na smyczy? I tu zaczynają się schody. Ustawa mówi, że nie wolno puszczać psa bez możliwości kontroli. Kodeks wykroczeń dodaje, że za brak zwykłych środków ostrożności grozi grzywna do 1000 złotych. W praktyce? Na ulicy czy w parku miejskim pies na smyczy to standard i najbezpieczniejsze wyjście. Ale co gmina, to inne zasady. Wiele miast ma swoje, bardziej surowe przepisy, które nakazują smycz zawsze, a dla ras uznawanych za agresywne, również kaganiec. Koniecznie sprawdźcie regulamin waszej gminy. I pamiętajcie, słynne „on tylko chce się przywitać” nie jest żadnym argumentem w starciu z prawem. Masz psa, masz nad nim panować. Obowiązek piąty. Odpowiedzialność cywilna za szkody. Twój pies. Twoja odpowiedzialność. Proste. Jeśli twój pupil kogoś ugryzie, zniszczy sąsiadowi wypielęgnowane róże albo spowoduje wypadek, to ty za to płacisz. Mówi o tym wprost artykuł 431 Kodeksu Cywilnego. Koszty leczenia, odszkodowanie, zadośćuczynienie – to wszystko może spaść na ciebie. Właśnie dlatego coraz więcej ludzi kupuje psu ubezpieczenie OC. Tak, to nie żart. I serio, warto to rozważyć, bo może oszczędzić masę kłopotów i pieniędzy. Obowiązek szósty. Sprzątanie po psie. Tu nie ma o czym dyskutować. Sprzątasz po swoim psie. Koniec, kropka. Każda gmina ma na to paragraf w regulaminie czystości, a zostawienie niespodzianki na trawniku to pewny mandat. To nie tylko kwestia estetyki i higieny, ale też zwykłej kultury i szacunku dla ludzi, którzy mieszkają obok ciebie. Obowiązek siódmy. Podatek od posiadania psa. No dobrze, a co z tym słynnym podatkiem od psa? Płacić czy nie płacić? Odpowiedź brzmi, to zależy. Formalnie to nie podatek, a opłata lokalna. I to każda gmina sama decyduje, czy w ogóle ją pobiera i w jakiej wysokości. Na rok 2025 maksymalna stawka nie może przekroczyć 178 zł i 26 groszy rocznie za jednego psa. Jednak wiele gmin z tej opłaty rezygnuje. Istnieją też ustawowe zwolnienia, na przykład dla osób z orzeczeniem o znacznym stopniu niepełnosprawności czy dla rolników. Najprościej? Wejdź na stronę swojej gminy. Tam znajdziesz pewne info. Podsumujmy więc tę listę.
Obowiązkowy chip i rejestracja, coroczne szczepienie na wściekliznę, godne warunki życia, kontrola nad psem w miejscach publicznych, pełna odpowiedzialność za szkody, sprzątanie po nim i sprawdzenie, czy w naszej gminie obowiązuje opłata. Znajomość tych zasad to fundament spokojnego i radosnego życia z psem w Polsce. A jakie są wasze doświadczenia z tymi przepisami? Może spotkała was jakaś nietypowa sytuacja? Dajcie znać w komentarzu. Jeśli ten filmik okazał się pomocny, zostawcie łapkę w górę i zasubskrybujcie kanał, żeby nie przegapić kolejnych praktycznych porad. Dzięki za oglądanie. Pamiętajcie, bycie świadomym i odpowiedzialnym opiekunem to najlepszy prezent, jaki możecie dać swojemu psu. Do zobaczenia następnym razem.